Ślubujemy uroczyście dbać o dobre imię szkoły i godnie reprezentować Gimnazjum numer trzy.
Ślubujemy.
Zdobywać wiedzę, aby stać się pełnowartościowym obywatelem społeczeństwa dwudziestego pierwszego wieku.
Ślubujemy.
Aktywnie uczestniczyć w życiu społeczności szkolnej i przestrzegać regulaminu szkoły.
Ślubujemy.
Być otwartym na problemy otoczenia i zawsze nieść pomoc słabszym.
Ślubujemy.
Okazywać należyty szacunek władzom szkoły, nauczycielom i innym pracownikom naszego gimnazjum.
Ślubujemy.
W każdej sytuacji życiowej dawać świadectwo dobrego zachowania, wyniesionego także z domu rodzinnego.
Ślubujemy.
Być świadomym poszanowania mienia szkolnego jako wspólnej własności.
Ślubujemy.
Każdym czynem godnie reprezentować dobre imię Polaka i Europejczyka.
Ślubujemy.
Spocznij. Po ślubowaniu wstąp. I poproszę o zajęcie miejsc. Zapraszam teraz.